Pierwsza świeca, wkręcamy najpierw do środka. Robimy obrót prawo, lewo, prawo, lewo, żeby wyrobić gniazdo. 5 razy. I w dwie ręce bierzemy i zakręcamy z niedużą siłą, żeby odkręcić później było łatwo. I tak wszystkie kolejne świece po kolei. Z niedużą siłą. I kolejny raz prawo, lewo, prawo, lewo, bo później spaliny przechodzą i robiąc się nagar nie odkręcimy tych świec. I dokręcamy. I tak wszystkie po kolei. I cały zabieg to jest 2 minuty. I jeszcze raz prawo, lewo, około 5 razy i dokręcamy. Dziękuję wszystkim, pozdrawiam.